Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, mówi dla was jbdark, a to najnowszy film na kanale. Miłego oglądania. Hej, cześć, siemandero, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z naszej serii Mount and Blade Warband sezon drugi, tak, drugi odcineczek, troszeczkę się zmieniło, patrzcie, czterdzieści siedem czterdzieści dziewięć, a to bodajże chyba tylko dlatego, że e, zginął mi jeden podczas bitwy. E, już mam pierwszego zbrojnego, aaaa! Jezu, teraz wszyscy pewnie połowa świata patrzy teraz na swojego Skype'a, czy nie dostała wiadomości. Tak, wiem, przepraszam, przestałem, zapomniałem się wyciszyć. E, otóż, dzisiaj sobie rozpoczynamy, e, rozpoczynamy sobie, e, rozpoczynamy sobie drugi odcinek w, e, na terenach Nordów, na terenach nordyckich. E, a to z powodu dlatego, że była sonda na Facebooku, w której zagłosowaliście, żebym dołączył się właśnie do tej frakcji, ponieważ no, tak zagłosowaliście. <laughs> Nic i nic nie mam do gadania. E, jeszcze zanim zaczniemy odcinek tak oficjalnie, chciałbym was e, poprosić, zaprosić, nie wiem. E, jeżeli macie dwie minutki, e, to chciałbym, żebyście zajrzeli sobie do opisu. Tam znajduje się reflink. Pierwszy raz wprowadzam na swój kanał reflinki. E, i chciałbym po prostu się dowiedzieć, czy to rzeczywiście działa i im bliżej jesteśmy kwoty stu złotych, tym jest, czy tym wtedy, jeżeli osiągnę kwotę stu złotych, to wtedy będę mógł się dowiedzieć, czy rzeczywiście taką wypłatę oto dostanę. Więc jeżeli macie dwie minutki, e, chcecie się, <laughs> chyba tak, e, chcecie się, e, chcecie się e, jakoś przyczynić do tego, żebym troszeczkę coś tam zarobił z tego wszystkiego, to zarejestrujcie się poprzez właśnie ten link, który macie w opisie e, i najważniejsze jest to, aby potwierdzić maila, e, na który... <laughs> Dobra, tak więc... E, E, zaczynamy odcinek. Pamiętajcie o, o reflinku, tak, tak, bo to dla mnie bardzo ważne, sprzedałem się, głupia szmata. Dobra, tak więc lecimy sobie, mieliśmy do króla Rangara w ogóle polecieć, ponieważ tutaj będziemy się dzisiaj starać o dziecko. Nie no, żartuję. Będziemy się starać o to, żeby dołączyć po prostu do nich. Patrzcie, jaką ma fajną brodę, no nie no. Nie, troszeczkę w sumie nie do twarzy mi z tą brodą, no ale to już ten, nieważne. Um, Rangar, król, do usług, masz dla mnie jakieś zadania? Jak to nie? No właśnie. Zaraz go wytropi, sprawiedliwy stanie się da, dość. Dobra, ee, jakby co, szczerze mówiąc, pierwszy raz dołączam do Swati, tak więc jestem strasznie zaskoczony. E, możliwe, że na Facebooku znajdziecie również jakąś kolejną sondę, którą mogę wymyślić podczas odcinku, tak więc wbijajcie na Facebooka, e, klikajcie lajka, kurde, tam, bo tam się naprawdę będzie wszystko działo, będziecie, wy to wy tworzycie tą serię, nie ja. Wy decydujecie, co ja robię, gdzie idę i co robię, no, no powtórzyłem dwa razy, bardzo logiczne, masa argumentów J B, naprawdę. E, I lecimy sobie teraz do Kwyna. Kwyn jest, Kwyn, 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 Kwyn jest...
Gdzieś, tutaj blisko, bez kitu. E, I klik, wchodźcie na Facebook, tam się wszystko dzieje. E, I jak chcecie, możecie zobaczyć, kontrol wciskam. Nic się nie dzieje, nie mam cheatów nadal, haha, jeszcze gram bez cheatów. E, wbijajcie na Facebooka, tam się wszystko dzieje, wytworzycie serię, piszcie wszystkie swoje propozycje w komentarzach, bądźcie aktywni, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Napiszcie komentarz, dajcie lajka, wszystko. Wszystko, wszystko róbcie, wszystko! Dobra, troszeczkę jeszcze poczekamy sobie, ponieważ na, w nocy on niestety to nie działa ta misja. No i dobra, możemy włazić. Werby ochotników i jednego będziemy mieli. Oho, ho, z Nordów. Dobra, przejdź do centrum wioski. Um, Okej, e, troszeczkę dziwnie z tą brodą wygląda, bo przełazi mu przez... Przez, przez... Czekajcie, czy tu jest wiatrak, bo czasami właśnie ci lu-, te ludzi, te, to ludzie są w... podczas... Znaczy są w wiatrak, bo tak koło wiatraka, a wiatrak jest gdzieś na... Przykładowo na... Um, na jakiejś w, w skarpie, wieży i trzeba się tam wbijać. A, pewnie teraz toczycie pianę z pyska z powodu tego, że mam reflinki i tak dalej, ale ja wam powiem szczerze, że ja już zarobiłem troszeczkę na YouTubie, może, może nie troszeczkę, ale na przykład dzisiaj dostałem YouTube'a, z YouTube'a wypłatę dwieście złotych za tam chyba dwa miesiące czy coś tego typu, tak więc ja nie, nie ukrywam przed wami, jeżeli mam możliwość naprawdę zarobienia sobie e, jakiejś... E, dobra, my sobie zabijemy oczywiście. E, czekajcie, o. Oczywiście go sobie zabijemy. Giń. Dobra. Ja nie ukrywam tego przed wami, naprawdę. To jest ludzka rzecz. Jeżeli uważacie, że się sprzedałem, okej, to jest wasza sprawa e, i mnie to szczerze mówiąc nie obchodzi, ponieważ ja was nie znam po prostu. Jeżeli ktoś ma o mnie złe zdanie, że się sprzedałem, że jestem głupią szmatą i tak dalej, no to to jest tylko i wyłącznie jego problem. To nie jest mój problem, ponieważ ja na tym nic nie tracę. Nic, kompletnie. Co ja mam do stracenia, że ktoś mnie nie, nie polubi? Ojej, straszne. Mam własnych znajomych, o to chodzi po prostu. Jeżeli ktoś mnie lubi, no to ja tą osobę wtedy też lubię i ją szanuję i czasami sobie porozmawiamy na Skype'ie, naprawdę. I to, że na przykład, jeśli chodzi, e, tak, i tutaj honor nie przyjmujemy, ponieważ wtedy honor będziemy mieli. E, jak to nie? Jak to nie? Jak to? O, Gites. Mówiłem, że coś jednak masz. <laughs> Zawsze tak jest. Um, Dochtir. Dobra, i w trakcie podróży do Tyr sobie troszeczkę pogadam, ponieważ w sumie dzisiaj mam taką ochotę sobie dzisiaj z wami porozmawiać. E, nie wiem, co wy na to, na ten temat sądzicie, w sensie, czy rzeczywiście wam przeszkadza, jeżeli ktoś chamsko się reklamuje w swoich filmach, żeby a ja mam sposób zarobienia sobie taki, klikajcie tu i tu, to wtedy dostanę tam parę złociachów do portfela. E, piszcie, czy wam to przeszkadza, ponieważ no naprawdę chciałbym, chciałbym stworzyć na przykład pod tym filmem teraz taką wielką dyskusję, o. E, stwórzmy sobie pod tym filmem taką wielką dyskusję.
Na temat zarabiania na YouTube. E, co na ten temat uważacie? Ja uważam, właśnie uważam, że jeżeli ktoś e, rzeczywiście e, chce sobie czasami zarobić na tym, co robi, e, czyli że kręci na, na filmiki na YouTubie, to naprawdę nie ma żadnego problemu. Reflinki, okej, ja nigdy szczerze mówiąc w reflinki nie wchodziłem i nie ma zamiaru dalej wchodzić i w sumie będę się dziwił, jeżeli wy również będziecie wchodzić na te reflinki, tak więc e, jeżeli ktokolwiek w ogóle wejdzie. A, e, f, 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 tak, przesyłam, dobra. Masz jakieś zadania? Obiecnie pod koniec tego miesiąca. Początkowa suma dwieście zł wypłacona po przyszłym przetestowania.
Dobra, witam was z powrotem, sorki, ale po prostu...
Kurde, wiedziałem, żeby się wyciszyć!
Tak wiedziałem, że kurde
Kurde, ktoś zadzwoni, któryś z widzów z was zadzwoni. Jakby co ma właśnie udostępnionego, no, udostępnionego publicznie Skype'a swojego prywatnego, na którym praktycznie codziennie siedzę, siedzę, więc zapraszajcie mnie. Pytajcie na to reflink, jeżeli chcecie. Eee, I tak, e, czekajcie, dwieście na... E, tak. Spoczko. A kto jest? E, Wegirów, dobra, spoko. Wegirów to Gites. Masz dla mnie zadania? E, oj, obawiam się, że nie mogę przyjąć, niestety, bo ponieważ to jest za trudna misja. To jest strasznie trudna misja. Na pewno masz. No dobra, no to lecimy do króla jakiegoś tam. Nie pamiętam, nie, w sumie nie wiem, kto jest moim <laughs> królem tak naprawdę. E, Jezu, nie, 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 nie. Odwieź to werla. E, I tak, e, powracając do tematu, o czym ja, na czym ja skończyłem. E, chyba na tym, że jeżeli ktoś rzeczywiście ma możliwość zarobienia sobie przez to, co robi, przez to, że nagrywa, że założył sobie konto na jakiejś tego stronie i zarabia przez to, że wprowadza reflinki, no kurczę, no. To jest dobra możliwość, dobra okazja do tego, żeby po prostu sobie zarobić i tyle. To nie jest nic z tym złego. Że na przykład, nie wiem, no, tworzy filmy, okej, no tworzy filmy, i co? No, tworzy filmy, YouTube to jest niby taka pas... Ale ja zaraz jebnę, po prostu. Dobra, zrobiłem się po prostu nie przeszkadzać, teraz nikt mi nie będzie przeszkadzał. Eee, idziemy do zamku. I znowu wyszedłem z tego, no. Eee, na przykład, nie, e, czasami jednak przeszkadza. Wiem, że czasami można na przykład przeszkadzać, przeszkadzać. E, podam tu kart przykład youtubera, który, u którego mi przeszkadza takie reklamowanie gier poprzez reflinki. Zaraz wam powiem, o co mi dokładnie chodzi. No jak to nie? Jak to? Na pewno, ale jesteś pewien stuprocentowo. A, dobra, no to trudno, pójdziemy jakiegoś innego zamku i sobie zwiększymy u nor innych tych nordów. Boże, jeszcze z Facebook, Boże! O, teraz pół miliona Polski sprawdziło swojego Facebooka. E, Jest jeden przykład youtubera, który e, reklamuje się naprawdę, naprawdę moim zdaniem chamsko. I to jest Zakreble. On się strasznie chamsko reklamuje. E, on wprowadza swoje reflinki. To prawda, co to, to co teraz ja robię. Tyle, że on z tych reflinków, żeby ludzie, um, żeby ludzie e, klikali częściej w jego reflinki, pokazuje tą swoją grę, pokazuje grę z reflinka, jak w nią gra. E, I przez to myśli, że ludzie wejdą, jeżeli zobaczą, jak się gra w tą grę, to myśli, że ludzie, kurde, no mol, no, dlaczego ja mam takie, dobra, to lecimy sobie do nich. E, to myśli, że e, e, o Jezu, no nie mam, co jest z wami wszystkimi, kurde. Nie no, nie dogonię go. Nie cholery. Um, I jeżeli on, tworząc filmy, chce właśnie pokazać, żeby ludzie po prostu wchodzili na jego, na jego reflinki i klikali, ponieważ myśli, że mu się spodoba, widzom się spodoba, jeżeli on przedstawi w, w, różny, w jakiś tam sposób swoją grę. A dzieje się w ogóle inaczej. Nie dość, że on, Zakreble, nie dość, że on po prostu jeszcze dodatkowo zniechęca ludzi, ponieważ wiedzą ludzie, że to są reflinki, że to jest gra z reflinków i on chce za, się za... A, z, z... A dobra, gites. A, czyli będziemy musieli sobie pogorszyć stosunki z wioską. On jeszcze, jeszcze bardziej pogarsza swoje, s, s, jeszcze pogarsza to, że ludzie po prostu nie chcą wchodzić na jego reflinki. I zaraz wam wytłumaczę to dokładnie. To jest Wajek. Wajek to jest ta. Splądrowana? Oj, oj, oj. No nie, no nie pomogę, za dużo ich jest. Holy shit. No to będziemy cię musieli troszeczkę poczekać ze swoją kasą, bo ja... Nie, ja mam za mało, ja mam za mało, kurde. Weźcie mu pomóżcie. O, o, oh my god! O cię chuj. O mój Boże. O! <laughs> O mój Boże, czekajcie. Nie wiem, ja chcę to wygrać. Grafika, dobra, jebać. Dobra, jedziemy. Jak ja to wygram, ludzie, to to będzie, kurde, świat i ludzie. Um, dobra, to w razie jak będę dostawał po dupie i dostanę niezłego łupnia e, po dupie, e, wytłumaczę wam, o co mi dokładnie chodzi. Otóż, e, holy shit, to są rycerze.
Kurde, nic nie, nie zrobię, mogę jedynie co... Je pieprz, ale ich jest. Ale ich jest. Nie no, ja już leżę, ja już leżę, ja już po prostu leżę. Ja mam słabego, słabego konia jeszcze dodatkowo. Wolnego. Boże, ile z was jest, ludzie? Przynajmniej jednego. Dziękuję. Ja pierdziel. E, nie no, koniec. O mój Boże. Tak, J P, zrób sobie mega potężną armię, która idzie dwa punkty... E, kurde, na tego. Dwa punkty ruchu na kurde... No po prostu dwa punkty ruchu. Jezus Maria. Um, I co jest najgorsze, że jakby nawet Zakreble robił te swoje filmy z tych gier, po prostu je robił, nic więcej. E, e, to okej, spoczko, ale jeżeli on przedstawia naprawdę bardzo fajne gry niektóre, bardzo fajne produkcje niektórych firm e, i robi je w tak, taki, w sposób tak mozolny, tak beznadziejny, tak mało przygotowany, że to już naprawdę ubiega, że okej, nie, nienawidzę tej gry, e, ale daję za nią dużo kasy, dlatego e, chciałbym e, zrobić z niej kurde materiał, e, żeby po prostu ludzie zaczęli wbijać częściej, bo nie lubię tej gry, ale jednak wbiję, w sensie zrobię z niej tego materiału po prostu. Że kurde... Dziękuję. E, że... No to jest takie dziwne, no nie wiem, po prostu nie ogarniam tego troszeczkę. E, biorą cię do niewoli, trudno. No i cóż, dostaliśmy niezłego, niezłego kopa w dupę teraz. Masz nauczkę, J B. Jak to? Aha. No tak, bo ja teraz nie mam żadnych ludzi. Muszę zbierać ich od początku. Gites! O to chodziło, kurde. Eee, no i cóż. Wszystko splądrowane. Boże święty, co jest z tymi ludźmi? Eee, no i cóż. Eee, piszcie, jakie macie swoje przemyślenia na ten temat. Ja szczerze mówiąc swoje przemyślenia chyba już wyczerpałem tak naprawdę. Eee, nie wiem, co wam jeszcze mogę powiedzieć dokładniej. J B nagrywa. Tak, Shizzy, nagrywam. Tak, dokładnie, Shizzy. <laughs> eee, e, piszcie swoje przemyślenia, bo jestem naprawdę, jestem naprawdę ciekaw. E, e, jestem ciekaw tego, co o tym myślicie, co o tym sądzicie. E, Jezus Maria.
O, spamujcie mi bardziej. <laughs> e, no i szczerze mówiąc, dla mnie, szczerze mówiąc, jeżeli ktoś taki, nie wiem, na przykład NoLife, e, on zaczął tak jakby już rzeczywiście przedstawiać to, że tak, tak, zarabiam tyle i tyle, macie dokładnie moją rozpiskę, ile zarabiam i po prostu jestem z wami szczery. I to za, za, za to go cenię, za to e, klikałem mu kiedyś tam w jakieś tam reklamy, linki i tak dalej, ale tylko klikałem, nie rejestrowałem się. E, ponieważ to jest po prostu zbyt duży spam na pocztę, że ja i tak dostaję za dużo jeszcze od Onetu pieprzonego, który i tak uznaje to za spam, a muszę mieć funkcję premium, żeby to usuwać automatycznie. E, I za to podziwiałem No Life'a i to samo chciałbym z wami zrobić, że jeżeli naprawdę chciałbym zarobić poprzez was, żebyście mi pomogli w tym zarobić, no to... E, no to... <laughs> Ja. Eee, to rzeczywiście chciałbym, żebyście wiedzieli, jak to wszystko wygląda, że jestem z wami w stu procentach szczery. Eee, jeżeli chcecie, mogę nawet wam powiedzieć, ile dostaję za, e, za, e, jak to się nazywa, za po prostu za jedną rejestrację. To jest dużo, powiem wam szczerze. A banda łupieżców, no dobra, z-, zekspy sobie ludźmi. No. E, <clears throat> to jest, to jest dużo kaski, nie powiem, to jest bardzo dużo kaski za jednego. Aha, ukradli mi... Kurwa. Dobra, rozwalimy ich łukiem. A, to jest bardzo dużo kaski za jedną rejestrację, tak więc nie ukrywam. A, jeżeli chcecie, to mogę wam powiedzieć, że nie, to raczej nie ma sensu, żebym teraz to mówił, bo jeszcze ktoś się zacznie przyczepiać, o Jezu, Jezu, tyle, tyle i tyle. No dobra, rozwalimy sobie was gnoje. Dostał w ryj i żyje jeszcze. Świetna gra realistyczna, dwa na dziesięć. Prawa, grafika prawie jak San Andreas. Wow, jak ja to trafiłem, to nie mam pojęcia. Jak to trafiłem sojusznika. Jak to zabity? Wy, kurde, walczyć chyba nie umiecie. Poziom piąty. Jeszcze ty, fiucie. Co myślisz, że uciekniesz? Nie mam takiej opcji, Legolas w akcji. E, no i cóż, e, to jest taki w sumie dyskusyjny odcinek. Chciałbym, żeby to był dyskusyjny odcinek. A, że ponieważ to jest naprawdę bardzo fajna dyskusja, ja bym się do, troszeczkę do czegoś o was dowiedział, wy byście się o mnie coś, coś tam, czegoś tam dowiedzieli. E, i to by było naprawdę bardzo fajne, robić takie Mount and Blade. Boże święty, mój... Ruszyłbyś się może nie sprzed komputera. Kurde, ja przynajmniej mam dziewczynę, a nie kurde, wszyscy wy. Na pole ziemniaki kopać, ja ci dam na ziemniaki. Kurde, ziemniaki, ty nie wiesz, co to są wykopki, więc zamknij się, okej? No i dobra, lecimy sobie werbować dalej. Uh, What? Ile? Ile was? jedenastu. Krówki do fabryki robić, to ty jesteś głupi jakiś. Boże, jakich ja mam głupich widzów. Durne śmiecie. Eee, no i dobra, no lecimy, lecimy. O Jezu, ja dlaczego ja mam takiego konia? Jezus Maria, dlaczego w ogóle ta myszka mi tak dziwnie działa, mój Boże? Eee, dlaczego ja w ogóle na łuk lecę na nich? Boże, kup se wreszcie coś, J B, jakiś miecz. O, trafiłem. Wow, trafiłem. Wow, takie emocje, wow. Nie no, przewaga liczebna chyba, tak? Czy nie? Wow, ale dostał. No nic, co ja mogę zrobić? Nic nie mogę zrobić. <clears throat> Cholera. O, dostał. Teraz powinniście go rozwalić. No. Tamtego fiuta jeszcze zestrzelcie. Dostał? Swojego trafiłem, Gites, o to chodziło? Kurde, Legolas! Wow! Jaki kozak! Ile w ogóle straciłem? Zaraz zobaczymy w sumie. Um, łowca głów? A, zwermujmy sobie. Zawsze ktoś na koniu. Okej. Okej! Dwa piechurki. No dobra, może być. E, czy to jest lepsze? Nie, to nie jest lepsze, ale na pewno jest lepsze niż kurde jakieś buciki, które się sprzedaje za nie wiadomo ile kasy. Dobra. Nie więcej. Eee, dobra, to lecimy na pewno do jakiegoś miasta. Eee, i będziemy starać się o to, aby... Eee, o to, aby... Kurw... No dacie mi kupić ten mieczyk, czy nie za bardzo? Ja kurczę, chciałbym jakiś mieczyk. No i dlaczego sobie J B nie wzię-, weźmiesz z ekwipunku, ty debilu pieprzony? Dlaczego wszyscy łucznicy mają taką dobrą celność, a ja nigdy trafić nie mogę? Albo to, a, z, a to za wysoko, a to za nisko, a to kurde nie wiadomo co. A to właśnie pomiędzy, a to w swojego trafię czasami. No proszę bardzo, piękny.
Ja mam taką grupę ludzi, zobaczcie, teraz spuszczę. Wow, trafiłem swojego. <laughs> Gratulacje. Eee, no i cóż. Jeżeli mi się jakaś rzeczywiście sonda przypomni, to oczywiście wbijajcie na Face'a. Bo kurczę, coś mi się na pewno przypomni. Miałem jakąś... Wow, sześć aż piechurów? Kurde, no przynajmniej daj mi kupić... Co za barany głupie. Zaatakuj bandytów, ile? Jedziemy! Jedziemy, jedziemy! Ale kurde, osiemnaście. Dobra. Damy radę, chłopów mam więcej. Jezu, dlaczego ja zawsze pomiędzy muszę trafić? Dlaczego? Dlaczego, kur... Ale no zobaczcie, ja jestem jakiś albo ślepy, albo jakiś głupi totalnie. Wow, teraz trafiłem, dobra, no już rozwalą ich, no spokojnie. Nawet beze mnie by ich rozwalili, tak szczerze mówiąc. A ty co się kryjesz? A ty co rzucasz tymi pizdami? J B, po prostu nie załamuj. J B, nie załamuj. Nie, J B! Nie, ja pierdolę. Nie gram w tę grę, jest za trudna. Jezus Maria. Dobra. Um, zabierzemy, bo kurde, jestem biedyk. A i tak ta wioska mi się nie przyda. Jezus, dlaczego wszyscy do mnie dzisiaj dzwonią? Kurw. Nie, spadaj. Spadaj na bambus, pieprz się. Ah. Czy nie wiem, czy to wy słyszycie, ale to jest po prostu... Nie, ja nie wiem, co ja dzisiaj mam po prostu. Uuu, pierdolca dostanę. Dobra, e, to był chyba drugi odcinek z serii Mount and Blade Warband, sezon drugi. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Taki troszeczkę dyskusyjny, ja znowu będę sobie musiał z-, oddział zbierać od nowa. I to już nie zrobię takiego olbrzymiego, tylko zrobię już taki normalny, zwykły, pierwszy zbrojny, nie no, drugi. A... Yy, dobra, czekajcie. I mówiliście mi, żebym... Yy, ktoś mi tam napisał, żeby chirurgii nie rozwijać. I to jest w sumie racja. Yy, nie ma sensu, a my sobie po prostu zaczniemy strzelanie na przykład z siodła. Usprawnimy sobie łuczy, łuk, ponieważ na łuku chciałbym się troszeczkę wzorować, ponieważ lubię łuk bardzo. E, I będziemy zbierać się na tereny Nordów i tam już sobie weźmiemy raczej taką armię. Nie no, w sumie Swadia jest najlepsze, chciałbym z nimi, z nimi sojusz, żeby od nich werbować jednostki, tak więc cóż. Życzę wam wszystkiego dobrego, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych materiałach. I po naradzie z możnymi królestwa, król Rangar postanowił przyznać urząd marszałka osobie o imieniu Jarl Gundur. Tym akcentem kończymy nasz odcinek. Żegnam się z wami i do zobaczenia. Pamiętajcie o reflinkach.